Jak sobie odpuścić? Kochani, my ludzie mamy tendencję do tego, żeby troszczyć się i martwić o wiele spraw. Zastanawiamy się nad tym, skąd weźmiemy pieniądze, żeby utrzymać rodzinę. Myślimy o tym, czy stanowisko w pracy, które mamy, e, będzie nadal dla nas, e, czy będziemy nadal pracownikami. Młodzież e, myśli o tym, żeby mieć dobre oceny w szkole, e, martwi się, czy dobrze przygotowywała się na daną klasówkę. E, Często mamy też tendencję do perfekcjonizmu. Wydaje nam się, że im bardziej e, jakieś sprawy będziemy wchodzili, im więcej poświęcimy na nie energii e, i czasu, tym będzie lepiej. Ja wam polecam to, żebyście czasem sobie odpuścili, żebyście znaleźli to odpocznienie, e, żebyście zobaczyli, że e, czasem to nie chodzi o to, że wynik będzie lepszy, im my więcej zrobimy, tylko ten, y, to miejsce odpocznienia takie, które mi daje Jezus akurat, y, jest dobrym miejscem, z którego możemy y, wykonać czasem więcej, niż nam się wydaje. Odpuścić sobie, zostawić sprawy Bogu, żeby On je układał. Zróbmy to, co mamy do zrobienia, resztę zostawmy Bogu. Pamiętam, jak trenowałem taekwondo, jechałem na zawody czasem bardzo dobrze przygotowany fizycznie, na sto pięćdziesiąt procent, wytrzymałość, szybkość e, e, i kondycja fizyczna były bardzo dobre, jednak w głowie gdzieś się spinałem, gdzieś się zastanawiałem nad tym, jak będzie wyglądała ta walka. I najczęściej wyglądała tak, że w trzeciej rundzie po prostu gdzieś się wystrzelałem kopnięciami, już nie miałem siły. Ale pewnego dnia, kiedy pojechałem na zawody, przygotowałem się na siedemdziesiąt procent, ale mentalnie w głowie byłem przygotowany. Znalazłem to odpocznienie, ten taki pokój i okazało się, że jest okej, że to była moja taka przełomowa walka, najlepsza, jaką stoczyłem. I wam też życzę, życzę tego, żebyście odpuścili sobie, żebyście znaleźli ten moment odpocznienia i wytchnienia. Pozdrawiam, cześć.